Witajcie na kanale Własna Sieć 10 minut. W tym poradniku pokażę Wam, jak skonfigurować każdy model Mikrotika w zaledwie 10 minut. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, podłączyć kabel ethernetowy z routera, pomijając port pierwszy, bo ten port będziemy wykorzystywali jako port WAN, do komputera lub do laptopa. Następnie ściągamy program Winbox, odpalamy go i po ponownym podłączeniu powinno się pokazać nam adres MAC urządzenia, pod który jesteśmy podpięci, adres IP, potem model, wersja oprogramowania i uptime. Klikamy sobie na adres MAC, domyślnym loginem jest admin bez hasła, łączymy się. Pierwszą rzeczą, którą należy wykonać, jest stworzenie nowego interfejsu bridge, czyli zakładka bridge, plusik i dodajemy nowy bridge. Ja w swoim przypadku nazwę go LAN i taki będziemy stosować. Utworzyliśmy w tym momencie nowy bridge LAN. Następnie trzeba pod niego podpiąć porty. Podpinamy wszystkie oprócz Ether1, bo to będzie nasz port WAN. W waszym przypadku może to być więcej portów, na przykład 8 albo 16 albo 24. <clears throat> Przepraszam. Następną rzeczą, którą należy wykonać, jest przypisanie adresu IP naszej sieci LAN do wybranego interfejsu bridge. Zaznaczamy tutaj interfejs LAN i przypisujemy adres. Następną rzeczą, jaką należy wykonać, jest zakładka IP DHCP Client, czyli wpuszczamy internet do WAN-a, czyli do interfejsu Ether1. Zakładka IP, DHCP Client, plusik, zaznaczamy Ether1, Apply. W tym momencie dostaliśmy adres IP od naszej innej podsieci.
Następną rzeczą, którą należy wykonać, jest stworzenie nowej sieci DHCP dla naszego interfejsu LAN. Klikamy IP DHCP Server, DHCP Setup. Wybieramy sobie nasz bridge, czyli LAN. Klikamy dalej, dalej, zakończ. Zmieniamy sobie nazwę na LAN, żebyśmy po prostu mieli prościej. I IP pool to jest adres dostępnych, lista dostępnych adresów IP na naszej sieci lokalnej. Zmieniamy sobie nazwę z DHCP pool 0 na w naszym przypadku LAN. I w ten sposób sieć LAN mamy skonfigurowaną, jak i sieć WAN. Ale następną rzeczą, którą musimy zrobić, jest wpuszczenie ruchu. Czyli zakładka IP Firewall, NAT i tworzymy nową maskaradę. Chain SRNAT, Action, maskarada. Następnie, co musimy zrobić, to zabezpieczyć nasz router przed atakami z zewnątrz. Klikamy sobie IP Services i wyłączamy wszystkie usługi, których nie będziemy używać. W moim przypadku ja wyłączam wszystkie oprócz Winboxa, czyli programu do zarządzania Mikrotikiem. Następną rzeczą, którą musimy również zrobić, jest zmiana domyślnego użytkownika. Jest admin. Tworzymy nowego z uprawnieniami full. Ja wpisuję imiennie i wpisujemy hasło składające się z dużych, małych liter i znaków specjalnych. Czym bardziej skomplikowane, tym lepiej. Tylko żeby takie, które wy zapamiętacie. Usuwamy wtedy domyślnego admina. Następną rzeczą, którą musimy zrobić, jest podstawowe zabezpieczenie ruchu wejściowego. <clears throat> Czyli klikamy IP Firewall, nowa zasada, forward. To jest ruch przekazywany z internetu do sieci lokalnej LAN. Jego musimy zawsze wpuścić.
Następnie ja blokuję ruch przechodzący błędny, czyli input, connection invalid, action, drop. Następną rzeczą, którą ja robię, jest zablokowanie całego ruchu przychodzącego, czyli input, action, drop. Ja wpisuję jeszcze w destination address ten adres IP. To jest adres IP serwera aktualizacyjnego Mikrotika, więc cały ruch oprócz aktualizacji będzie zablokowany. Zaraz zobaczymy, czy aktualizacje działają. Klikamy sobie Quick Set, Check for Updates i od razu widzimy, że znaleziono nową wersję. Ja akurat używam wersji testowych, żeby przy okazji sprawdzać i tak jak widzicie, system is already dead, czyli nawiązuje połączenie z serwerem aktualizacyjnym. Następną rzeczą, którą robimy, jest podłączenie kabelka sieciowego i sprawdzenie, czy wszystko działa. Oczywiście rozłączę, bo ja jestem pod Wi-Fi podpięty, więc łączymy się jeszcze raz. Od razu dostajemy adres IP, ale nie chce się połączyć. Dlaczego? Bo zmieniliśmy mu nazwę użytkownika i hasło. Jak sprawdzić, czy wszystko jest w porządku? Wpisujemy ipconfig w CMD i dostaliśmy prawidłowy adres IP. Jest internet. Wpisujemy ping adres IP lub na przykład ping wp.pl. Czyli wszystko działa. Dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam do innych swoich poradników. Subskrybujcie kanał. Jeżeli macie jakieś kłopoty, piszcie w komentarzach. Będę się starał pomóc każdemu. Dzięki i do zobaczenia do kolejnego poradnika. Cześć!